Dzisiaj jesteśmy w Radziemicach, kontynuujemy naszą ideę remontów. Dzisiejszy dzień jest wyjątkowy, ponieważ wójt gminy postanowił przekazać rodzinie nowe mieszkanie, ponieważ tamto kompletnie z powodu złego stanu technicznego nie nadawało się do remontu.
Do rodziny trafiliśmy dzięki Fundacji Podaruj Życie Urszuli Smok. Zadzwoniła do nas Urszula i zapytała, czy nie byłybyśmy w stanie przeprowadzić remont, ponieważ rodzina żyje w warunkach tragicznych, grzyb, pleśń i po prostu brud. Zobaczyłyśmy warunki, stwierdziłyśmy, że faktycznie dzieci nie mogą żyć w takim domu. W nowym lokum były tylko puste ściany, stare jakieś meble. I to, co zrobiłyśmy, to poprawiłyśmy ogrzewanie, dołożyłyśmy nowe kaloryfery. Wszystko trzeba było wyszpachlować, zrobić na nowo, praktycznie tak jakbyśmy weszły w stan surowy.
I w tym nowym mieszkaniu znaleźliśmy miejsce na małą, ciekawą łazienkę.
W tym starym był grzyb, pleś, wilgoć. Po prostu dzieci mi chorowały. Ja choruję na epilepsję, Gosia tak samo i Kasia tak samo. Najbardziej mi się podoba w tym mieszkaniu kuchnia, bo jest okno w niej, po prostu jest światło. Po prostu mogę uchylić okno, kiedy chcę. Tam, gdzie mieszkałam, miałam ślepą kuchnię, musiałam świecić światło. Tak samo był grzyb i wilgoć. Tutaj jest po prostu jest przestrzeń większa, dzieci będą miały przestrzeń do nauki, mają biurko. Łazienka mi się podoba, bo jest prysznic, tam nie miałam ciepłej wody, nie miałam prysznica, dzieciom musiałam grzać wodę na gazie, jak się kąpały, myły się tak samo dzieci w miednicy, w pokoju, no bo łazienki, tak jak powiedziawszy, nie miałam tam.
Jak zawsze się myję w domu pierwsza, więc ja pierwsza w prysznicu się wykąpę. <laughs>
Zastosowaliśmy tutaj kolekcję Livi marki Cersanit. Dzięki temu udało nam się uzyskać radosny klimat, w szczególności, że jest jeszcze ornament kwiatowy. Dzieciom się strasznie podoba, a przecież to jest nasz cel.